Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić menu, jak zrobić proste przyciski w grze. No i właściwie tyle. Ogólnie jeśli chodzi o przyciski, pokazałem Wam jeden sposób, jak stworzyć przyciski w poradniku to był poradnik o zrobieniu zapisu gry. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić troszkę te przyciski lepsze, w znaczeniu takim, że jak zrobić przyciski customowe. Więc tak, są, jak sami widzieliście, są dwie metody na stworzenie przycisków. Pierwszy to jest po prostu wybrać przycisk domyślny, który jest tutaj. Mamy button, klikamy sobie na niego dwa razy lewym przyciskiem myszy, możemy wpisać sobie co chcemy na przykład, tak? No i tutaj jest nasz przycisk, prawda, stworzony i on będzie działał jako przycisk. Możemy sobie go tutaj Wam pokazać, że działa. On działa na takiej zasadzie teraz, że kiedy sobie stworzymy zdarzenie, musimy wziąć sobie kliknąć na nasz przycisk, no i tu są te opcje, na przykład kiedy klikniemy na przycisk, to stanie się coś, tak? Na przykład my chcemy, żeby przeniosło nas do planszy pierwszej, tak? To będzie też takie menu. Oczywiście zaraz sobie je troszkę zmienimy, <laughs> to tak przykładowo. No i pokazuję Wam, że przycisk działa. Oj, sobie stwórzmy może, kurczę, wiecie co? Damy to jako pierwsze, bo to ma być na początku, więc oj, ten frame damy jako pierwszy. No. Działa, działa. No klikamy, pokazuje, wszystko działa. No ale taki przycisk, jak sami widzicie, byście chcieli w grze go dać, to nie jest za ładny, wygląda dosyć średnio, dlatego pewnie chcielibyście stworzyć swój własny przycisk. Można go oczywiście stworzyć, używamy do tego tych obiektów aktywnych. Rozszerzmy sobie, stwórzmy z tego przycisku. Będzie bardzo prosty przycisk, taki, żeby Wam tylko zademonstrować. Zmaszmy sobie to. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, zielony, a weźmy taki szary i czarny kolor. Oj, czekajcie. Szary i czarny kolor. Ustawimy sobie tak. I no może na odwrót, wiecie? Będzie lepiej. O. I mamy taki przycisk, niech będzie. Damy do tego jeszcze napis na środku. A niech będzie na przykład start. Start. Oczywiście tutaj możemy się pobawić troszkę wielkością. Zmieńmy na 40. O, mamy start. Będzie taki przycisk, może być. To jest taki przykładowy. I kiedy klikniemy na ten przycisk, to po prostu ma nas przenosić do poziomu.
Oczywiście musimy stworzyć do tego także jakieś zdarzenie. Łatwo się je robi, ponieważ pokażę Wam teraz jak. Klikamy sobie właśnie w nowe zdarzenie i teraz tak, klawiatura i myszka, the mouse. Dobrze, więc klikamy sobie na tą myszkę, the mouse i musimy sobie user clicks on an object. I możemy sobie wybrać, czy chcemy lewym przyciskiem myszy, środkowym, prawym, czy podwójny klik. My weźmiemy sobie lewym i pojedynczy klik. I na obiekt start. I tak naprawdę to robimy to samo jak przy przycisku tamtym, czyli jump to frame. No i na pierwszy poziom. No i zobaczymy, czy działa. Mam przycisk, działa. Super, jest fajnie. Możemy także trochę to polepszyć. Na przykład mam taki przycisk i chcemy, żeby on miał animację jakąś. Powiedzmy animacja 2. Sobie skopiujmy po prostu ten przycisk i pokażę Wam, o co nam mi chodzi dokładnie. Na przykład, żeby on zmienił sobie kolor, jak na niego najedziemy. No to może być całkiem fajne, no nie? Taka opcja. O. Kiedy najedziemy na niego, to powiedzmy, żeby miał taki kolor. Możemy to zrobić także w łatwy sposób, czyli kiedy nasza myszka jest no właśnie na obiekcie start, to animation change, animation sequence, animacja 2. I a, no ona się zapętla. <laughs> Dobra, to czekajcie, to trzeba by to zrobić jeszcze coś innego. Możemy oprócz tego dodać, ok, to jest akurat kiedy dotyka tego, ale możemy tak zrobić, że po prostu ta animacja zaraz nam zniknie i możemy to zrobić na przykład za pomocą, jeśli to jest, oj, powiedzmy, no to taki bajer bardziej będzie, nie? Więc powiedzmy, jeśli to jest w tym obszarze, ok, to animation, change, animation sequence, stop. No i możemy także takie 4 zrobić. No <laughs> to jest takie już bardziej, no to nie ma większego znaczenia tak naprawdę, to można w kilka innych sposobów to zrobić. To jest taki jeden, taki nie wiem, czy uciążliwy, czy nie. Powiedzmy, że po prostu potem to będzie, jak będzie przelatywać. Jak będzie nasza myszka odsuwać się od tego przycisku, to po prostu się wyłączy stop, tak? To jest Można na kilka innych sposobów też zrobić, na przykład tworząc jakiś obiekt i po prostu jeśli na ten obiekt byśmy najechali, on byłby, możemy go zrobić jako na przykład niewidzialny, coś takiego. Też by działało. No i powinno tak, to powinno działać chyba, jeśli się nie mylę. O, widzicie? Bo wyjeżdżamy, tu są te obszary, prawda? Te cztery, które sobie zrobiliśmy i no jest taki, powiedzmy, no już to inaczej wygląda, nie? Jak takie coś jest, taka animacja. Oczywiście możecie robić to po swojemu. Ja mniej więcej pokazam, jak to wygląda. Bo oczywiście możecie sobie dać jakieś tutaj inne rzeczy, możecie dodać, nie wiem, opcje, cokolwiek, po prostu i też to będzie działało, prawda? I cóż, i to było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Króciutki filmik, ale mam nadzieję, że komuś się przyda. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.